Czarnek wyczerpał środki do 2027 roku. Ogromne kwoty dla pieszczochów. Uczelnie ze Słupska, Raciborza i Poznania znalazły się na liście tych, którym były minister edukacji i nauki Przemysław Czarnek obiecał już po przegranych wyborach 1,2 miliarda złotych. Kwota nie miała żadnego pokrycia w środkach, którymi dysponowało ministerstwo, poinformował na środowej konferencji wiceminister nauki Marek Gzik. Podmioty, którym rozdawano pieniądze z budżetu rządowego, nazwał pieszczochami Czarnka. Przemysław Czarnek i jego decyzje z czasów, gdy był ministrem edukacji i nauki, znalazł się pod lupą nowej władzy. Na środowej konferencji prasowej w Warszawie wiceminister nauki Marek Gzik podsumował decyzje finansowe podejmowane przez byłego szefa resortu w obszarze dofinansowania polskich uczelni. Czarnek i pieniądze dla pieszczochów. Łącznie 1,2 miliarda złotych. Okazuje się, że dysponując budżetem 600 milionów złotych pochodzących z obligacji, aż 150 milionów złotych ministerstwo przyznało Katolickiemu Uniwersytetowi Lubelskiemu. Zdaniem wiceministra Gzika to tylko jeden z przykładów obrazujących ścisłą korelację przyznanego, wielomilionowego dofinansowania z regionem, w którym ministrowie PiS mają interesy polityczne, na przykład są one ich okręgami wyborczymi. Tak to wyglądało. Silny polityk lokalny. Nagle my patrzymy na rozdawane kwoty, Akademia Zamojska, okręg wyborczy ministra Czarnka, Słupsk, okręg ministra Mullera. A ja się pytam, gdzie pozostałych od 70 do 80 uczelni, które w tym samym czasie nie dostawały nic? Wymieniał Gzik. Wyliczał, że z dostępnych 550 milionów złotych przeznaczonych na subwencje, które w normalnym trybie przekazywane są do wszystkich uczelni z wykorzystaniem specjalnego algorytmu, 127 milionów zostało przyznanych KUL. Znów sterowanie ręczne w ministerstwie, traktowanie w sposób nierówny, wybiórczo, arbitralnie pewnej grupy uczelni powoduje, że, nie wiedzieć dlaczego, poza kwotą subwencji przekazywanej do wszystkich uczelni nagle powstaje pewien fundusz dla swoich. Pieszczochy Czarnka, skomentował Gzik. Na konferencji poinformowano, że również premier Mateusz Morawiecki miał do dyspozycji pieniądze pochodzące z obligacji, które przyznawał uczelniom bez stosowania przejrzystej procedury i kryteriów.
Chodzi o kwotę 2,7 miliarda złotych w latach 2022 do 2023. Jak podkreślono, 30% tej kwoty trafiło do dwóch wrocławskich uczelni. Z tej puli wydawało się, że powinno to trafić w miarę równomiernie dla różnych ośrodków w naszym kraju. Nie wiedzieć dlaczego, kwota 871 milionów trafia do dwóch uczelni z miasta rodzinnego pana premiera. Tak wyglądało traktowanie polskiej nauki w tym ministerstwie za czasów Prawa i Sprawiedliwości, podsumował Gzik. Wyczerpane środki do 2027 roku. Konsekwencje na kolejne lata. Wiceminister przypomniał, że przez ostatnie lata sytuacja na uczelniach dramatycznie się pogarszała ze względu na inflację i rosnące koszty życia. Rektorzy większości ośrodków akademickich pisali listy z prośbą o pomoc finansową. Uczelnie osobno starały się o finansowanie różnych projektów związanych z inwestycjami. W ubiegłym roku spłynęło do ministerstwa 250 propozycji projektów, z których finansowanie otrzymało tylko 28. 6 pochodziło z UKSW, 3 na KUL, 2 z Uniwersytetu Ignatianum w Krakowie. Rozdano 930 milionów, jednocześnie wyczerpując nasze środki na najbliższe lata, do 2027 roku, w tym obszarze. I znów, przecież uczelni jest 101. Na 250 wniosków przyznano 28 projektów. Zamiast wykorzystać 300 milionów, które mieliśmy na ten rok, rozdano 930 milionów, co rodzi konsekwencje na kolejne lata. Mikołaj Gzik dodał, że niewątpliwie każda uczelnia w Polsce potrzebuje pieniędzy, ale sposób, w jaki przyznawał je minister Czarnek, trzeba nazwać patologicznym. Podał przykłady powoływania komisji, które miały oceniać wnioski składane w konkursach, ale ostatecznie to głos ministra był decydujący. Uczelnie, którym komisja oceniająca nie przyznałaby dofinansowania, ostatecznie je dostawały, relacjonował w środę wiceminister. Muszę powiedzieć, że najgorsze jest w tym wszystkim to, że to jest wszystko zgodnie z prawem, bo minister o tym decyduje.
Tylko że w tym resorcie nigdy nie było takiego ministra, który w ten sposób postępował. Nasze państwo się po prostu nie zabezpieczyło na Czarnka i jego ręczne sterowanie środkami, podsumował Gzik. Wiceszef MNISW zastrzegł, że żadne pieniądze wydane na naukę nie są stracone i z pewnością wpłyną na rozwój uczelni, które je otrzymały. Wszystkie uczelnie w Polsce mają ogromne potrzeby. Dla tych uczelni, które miały szczęście być pieszczochami, to na pewno poskutkuje ich rozwojem. Tylko chodzi o to, wciąż nazywam patologią wielką cały proces dystrybucji tych środków, który nie opiera się o obiektywną ocenę. Chcę uspokoić uczelnie, które korzystały z tych środków. Mamy pełny monitoring w ministerstwie, jeśli chodzi o wydatkowanie tych środków i efekty, mówił wiceminister. Prawdą jest to, że wszystkie uczelnie w Polsce mają ogromne potrzeby. Inwestycja w naukę nigdy nie jest inwestycja straconą, podsumował Gzik. Do momentu publikacji tego tekstu Przemysław Czarnek nie odpowiedział na prośbę PAP o komentarz.